W poniedziałek mierzyły się ze sobą dwie drużyny znajdujące się na ostatnich miejscach w tabeli. Zwycięzca tego meczu dodałby sobie tlenu w walce o utrzymanie. W spotkaniu padł jednak remis 1-1, a to oznacza, że Warta Poznań jest już pewna pozostania w Ekstraklasie.
Brawa za to, że Warta przetrwała ten najtrudniejszy, jak mówią klasycy, sezon dla Beniaminka, czyli drugi sezon występów w piłkarskiej PKO BP Ekstraklasie. Świetnie, że lepiej się ogląda Wartę, że nie jest nastawiona tylko na defensywę, że potrafi zagrać się mocnym pressingiem, że potrafi odbierać piłki, że potrafi zdobywać gole, co udowodniła zdecydowanie także podczas meczu w Płocku.
W sobotę Warta pokonała na wyjeździe Wisłę 3-0 i już wtedy była niemalże pewna utrzymania. Zespół Dawida Szulczka przeszedł kompletną metamorfozę zimą. W rundzie wiosennej warciarze w mocno przebudowanym składzie zaczęli strzelać bramki i wygrywać mecze. Jednym z wyróżniających się zawodników jest wypożyczony zimą Frank Castaneda. Kolumbijczyk zdobył 4 bramki, w tym jedną w Płocku.
Jak sobie tak człowiek spojrzał i pomyślał, że przecież facet grał jesienią w Lidze Mistrzów, grał naprawdę przeciwko czołowym zespołom, łącznie chyba z Realem Madryt, jak pamiętam.
Tak jest.
A tutaj strzela,
Wtedy wyprowadzał drużynę Szeryfa jako kapitan.
a tu strzela bramkę <laughs> przy całym szacunku w Płocku na Wiśle i się tak potrafi cieszyć, nie? Jakby tą bramkę strzelił na Santiago Bernabeu, a nie.
Cieszył się Castaneda, cieszyła i cała Warta. Zieloni są pewni utrzymania w przeciwieństwie do kilku innych drużyn.
Zaczynając od Stali Mielec, ja cały czas nie jestem pewien, że ta drużyna się utrzyma w Ekstraklasie. Śląsk Wrocław pod wodzą trenera Piotra Tworka, Wisła Kraków zamieszana potężnie, Zagłębie Lubin.
Jagiellonia Białystok.
Walka o byt w Ekstraklasie trwa. Do końca sezonu dwie kolejki. Już teraz pewien spadku po remisie z Termalicą jest Górnik Łęczna.